Okay. Jeżeli już mamy zrobioną blokadę, to ja sobie tutaj mam blokadę, tak? jeden, dwa, wpisuję nasz kod i tu mi się pojawia, o, nie wiem, czy widać, o, tu na dole y, pojawia nam się coś takiego jak opcje. Warto sobie to kliknąć. I chyba w standardzie jest tak zrobione, że są wyłączone te trzy, trzy rzeczy. E, proponuję włączyć sobie przycisk uśpij, obudź, bo jeżeli tego nie zrobicie, to w momencie, w którym ten tablet wpadnie w stan uśpienia, to będzie ciężko go uruchomić. Myśmy go uruchamiali w ten sposób, że wkładaliśmy po prostu kabel do gniazdka, znaczy podłączaliśmy go po prostu do ładowania i wtedy się on jakby budził i pokazywał nam, że to miejsce wpisywania kodu. Ale zdecydowanie lepiej jest tu odhaczyć. I też dobrze jest odhaczyć sobie przycisk głośności, bo wtedy nie musicie wychodzić z blokady, jeżeli chcecie zrobić głośniej lub ciszej waszego grida. Jeżeli już macie wszystko zrobione, co chcecie, robicie wznów i wszystko gra.